Fasiąg czy eFasiąg? Oto jest pytanie. Oglądając ten odcinek, odpowiedź poznacie na nie. Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Okiem Doktora. W ten dość żartobliwy sposób rozpoczęliśmy odcinek. Zaczynam od tego, żeby podziękować Wam za lajki, komentarze i subskrypcje po ostatnim odcinku na temat samochodów hybrydowych, elektrycznych i wodorowych. Mimo kilku uwag, jakie do mnie po emisji odcinka trafiły, dalej podtrzymuję, że miękkie hybrydy to nic innego jak ściema. Nie warto uwagi. Dziś za to opowiem o czymś, co jest jak najbardziej prawdziwe i jak najbardziej warte uwagi. Będzie dzisiaj o eFasiągu. E, zaraz, ale o czym?
Pierwsze jest E, to E z przodu oznacza, że jest to pojazd elektryczny. Fasiąg, dlaczego fasiąg? Bo tak nazywają się góralskie, tradycyjne pojazdy, które w górach wożą ludzi, no i też turystów w obecnych czasach, żeby mogli zwiedzać i oglądać, podziwiać okoliczne piękne widoki. Dlatego eFasiąg.
eFasiąg powstał w Trójcy pod Zgorzelcem w firmie A G Innovations na bazie pierwszego polskiego elektrycznego samochodu dostawczego, czyli eVana, o którym opowiadałem Wam rok temu i tutaj teraz zachęcam do obejrzenia tamtego odcinka. Od samego początku eVan projektowany był tak, aby można było go maksymalnie modyfikować do różnych potrzeb. Wiosną tego roku padł pomysł, aby utworzyć na jego podstawie pojazd, który mógłby wozić turystów nad Morskie Oko.
W maju, to było chyba w maju, ale mieliśmy w telewizji kolejny przykład, jak znowu jest problem z koniem, upada na trasie na Morskie Oko i to był smutny widok, a nasza firma Innovation A G jest pomysłodawcą, konstruktorem i już zrealizowała projekt eVan. To jest pierwszy polski elektryczny dostawczak i, i mając już gotową platformę, na której możemy zrobić coś więcej, wtedy wymyślono, że dlaczego nie zabudować go jako fasiąga, czyli e-fasiąga.
Tak, jak zwykle w przypadku pojazdów elektrycznych pojawi się pytanie o silnik i zasięg. W tym przypadku silnik to jest ta sama jednostka, która służy do napędzania eVana. Wykorzystywane w nim są baterie L F P o pojemności stu pięciu kilowatogodzin, co przekłada się na zasięg około czterystu kilometrów bez ładunku i około trzystu pięćdziesięciu kilometrów z ładunkiem o ciężarze jednej tony.
Największą zaletą, moim zdaniem, eFasiąga jest dbałość o szczegóły, jeśli chodzi o jego wygląd. Z jednej strony dominuje prostota, z drugiej niepowtarzalne wzornictwo. Na bokach wykonanych z bukowej sklejki wykończonej dębowymi listwami mamy odtworzony zarys Tatr z wyszczególnionymi najważniejszymi szczytami. Wewnątrz nie można przejść obojętnie obok tej misternie, ręcznie wyszywanej kierownicy, a do tego te lampy, które mnie osobiście zachwycają swoim kształtem. Doskonale wpasowują się w całość designu pojazdu, a przy tym nawiązują po trosze do początków motoryzacji. Całość pojazdu ma prawie sześć metrów długości, a waga to dwa tysiące trzysta trzydzieści kilogramów. Skoro eFasiąg jest elektryczny, to znaczy, że jest w zasadzie bezszelestny. Co w górach akurat, gdzie ludzie jadą szukać odpoczynku od miejskiego zgiełku, to argument raczej moim zdaniem istotny. Dzięki połączeniu tradycji i nowoczesności pozwala eFasiąg na podziwianie piękna polskich Tatr bez odciskania negatywnego piętna na tutejszej przyrodzie. Prędkość maksymalna została ograniczona do zawrotnych dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, aby pojazd miał status wolnobieżnego.
Międzynarodowe konferencje, kongresy mówią jasno o tym, że teraz idziemy do przodu w kierunku ekologii, eko w turystyce. Wiemy, że świat się zmienia, wszyscy pędzimy, no ale też chcemy, żeby ta przyszłość była też dla naszych kolejnych pokoleń, naszych dzieci, wnuków i tak dalej. To więc musimy zadbać o naszą planetę. Jak zadbać? Żeby też zwiedzać, nie tylko dbać na co dzień w domu, segregując śmieci, dbając w różny sposób, ale też podróżując, żeby podróżować ekologicznie. A ekologicznie podróżować, czyli na przykład jeździć takim e-fasiągiem w górach, żeby nie zostawiać śladu węglowego, żeby to nie, żeby nie było spalin, żeby nie zanieczyszczać środowiska. No i tak powstał właśnie eFasiąg.
eFasiąg jest rzecz jasna przystosowany do jazdy w górach. Przechodził już testy w Tatrach, Izerach. Pokazało ono skuteczność systemu odzyskiwania energii podczas jazdy w dół. Wiadomo już, że eFasiąg po naładowaniu przez noc jest w stanie pokonywać wahadłowo odcinek z Palenicy na Włosienicę bez konieczności ładowania w trakcie dnia, czego nie można powiedzieć o wszystkich innych pojazdach rozważanych jako alternatywa dla konnych zaprzęgów wożących turystów nad Morskie Oko.
A to nie ostatnia zaleta eFasiąga.
Przygotowaliśmy, że ten pojazd jest przygotowany dla osób z niepełnosprawnością. Możemy zabrać yy, na przykład w tym modelu akurat dwie osoby yy, z niepełnosprawnością, a dwanaście pozostałych yy, turystów. Patrząc, że właśnie trendy poza ekologią w turystyce są związane z inkluzywnością, czyli yy, pozwalaniem zwiedzania, zwiedzania dla osób, które do tej pory często były wykluczone z takiej możliwości, a my jesteśmy na to przygotowani i pozwalamy też takim osobom z nami zwiedzać.
Skoro udało się stworzyć pojazd dopasowany do wybranego regionu w Polsce, jego dziedzictwa kulturowego i specyfiki historycznej, to dlaczego nie dałoby się zrobić czegoś takiego dla innych regionów? Stąd pomysł utworzenia na bazie eVana uniwersalnej platformy do ekologicznej turystyki pod roboczą nazwą eVoyager. Czy zatem oprócz eFasiąga będziemy mieć także inne e-projekty?
Przy ostatnich rozmowach z kolegą ze Szczecina powiedział, że oni chcą mieć śledzia w, w Szczecinie. Dlaczego nie? My mamy platformę. To jest, tak, będzie e-śledź.
Że, że e-śledzia?
<laughs> I to jest pomysł, dlaczego nie? Chcemy, aby ten pojazd, ta polska myśl technologiczna, była, była możliwa do wykorzystania w przeróżnych regionach. W zależności od tego, jaka jest lokalna tradycja, historia, ten pojazd mo- może być w taki sposób zabudowany, żeby odzwierciedlał tą lokalną tradycję i historię.
Dobrze, zapominamy teraz o e-śledziu, wracamy do eFasiąga i sytuacji w Tatrzańskim Parku Narodowym. Jak na razie Ministerstwo Klimatu zakupiło w grudniu cztery elektryczne busy. Niestety nie polskiej, lecz niemieckiej marki, które póki co stoją na parkingu, bo nie można z nich korzystać zimą. Z eFasiąga niby też nie, ale jednak na polski produkt, czy on stoi, czy jeździ, i tak może robić za atrakcję turystyczną i świetnie wyglądać na zdjęciach jako pamiątka z zimowych ferii. O niemieckim busie żadną miarą nie da się powiedzieć tego samego. Znacie już moją opinię na ten temat. Teraz chętnie czekam na wasze. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał, jeśli oczywiście wam się podobało. No i to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.